Od dziesięciu lat obiecany film o tym, jak używać kałkanu. Obiecywałem to w zasadzie każdemu koledze, dla którego kałkan robiłem. Potem miało to być za tydzień, za dwa tygodnie mijały i czas uciekał, aż wreszcie przyszedł ten moment, kiedy mam kałkan i przy pomocy tego kałkanu będę mógł pokazać w kilku odcinkach oczywiście, jak używać kałkanu. Na początek podstawy, czyli imacze w kałkanie. Te dwa, powiedzmy, nazwijmy je wewnętrzne, dwa tutaj zewnętrzne oraz noszak. I teraz dlaczego często pytam Was o wzrost, obwód ramienia? Dlatego, że jest to istotne dla e, odpowiedniego dobrania kałkanu do, no, indywidualnie. I teraz tak, te dwa imacze, nazwijmy je wewnętrzne albo imacze przy poduszce, służą do chwytania, o, przejdę w ten sposób, służą do trzymania kałkanu w ten sposób. Y, tak trzymany kałkan musi być stabilny, w związku z tym musimy długość tych uchwytów dobrać do wielkości dłoni, żebyśmy po zaciśnięciu tutaj, tutaj, żeby były na tyle naprężone, żeby kałkan nie latał, tylko żeby był stabilny. Teraz te dwa następne. Te w zasadzie są przeznaczone do osób, które używają kałkanu razem z łukiem, chociaż można też inaczej, ale generalnie jeżeli ktoś nie strzela z łuku, te dwa nie są potrzebne. W ich przypadku potrzebna jest, dobieramy długość od dłoni do łokcia, albo tu, tutaj do przedramienia, oraz szerokość, obwód przedramienia i wielkość dłoni razem z rękawicą, oczywiście tutaj razem z kaftanem. Chodzi o to, żebym jak trzymam w ten sposób kałkan, żeby tutaj było stabilnie i żeby tutaj była stabilizacja, stabilny uchwyt w tym miejscu. Kałkan, żeby nie latał w tym momencie. I trzeci, trzeci element, czyli noszak. Jego długość powinna być taka, żebym trzymając na wyprostowanej dłoni miał o, w ten sposób napięty sznurek. O, i kałkan mam swobodnie, trzymam. Yy, I teraz jak już jestem przy tym elemencie, to jak mamy jego długość dobraną, to proszę zwrócić uwagę. Pierwsze jego użycie to jest trzymanie kałkanu na plecach. To jest do przejścia takiego z miejsca na miejsce, dosyć na, na krótkim odcinku, na krótki okres czasu. Drugi rodzaj, drugi rodzaj noszenia kałkanu na plecach to jest takie na, na żółwika, czyli zakładamy, o tak jak tornister mniej więcej.
O. I mamy ten drugi sposób. Plus czasami, jak ktoś chce, żeby ładnie wyglądało z przodu, tu można zastosować zapinkę ozdobną, żeby sznurek był w ten sposób. I tak to wygląda od tyłu. Tyle na dzisiaj. Następnym razem powiem coś więcej na temat y, użycia kałkanu i użycia imaczy już w, z, z łukiem y, i takich, powiedzmy, już takie podstawy operowania kałkanem. Dziękuję, cześć.